Siemanko, dziś naszym pacjentem jest BMW E39 z 3-litrowym silnikiem diesla. Jest tutaj urwana łapa od poduszki silnika, od mocowania. Będziemy ją wymieniać i pokażemy, jak to robimy. Na początek podnosimy sobie silnik takim tutaj lewarkiem. Potem bierzemy sobie 16 klucz, płaski nasadkę, odkręcamy tutaj raz, dwa i tam jest trzecia, tutaj jeszcze tą plastikową osłonę odkręcić musimy. Jak odkręcimy tą osłonę, to akurat właśnie już popuściłem sobie, to pokażę Wam trzecią śrubkę. Mamy tutaj, o, i tutaj możesz pokazać, że jest, o, jest, tu jest raz, dwa i tu jest trzy od tyłu, tu jest. Tam będzie widać. Nie wiem akurat, gdzie się schowało, ale o, tu jest tam. Tu pod spodem jest. Widzisz ją? Nie widzisz? Tak. No dobra, znajdę sobie. I tak, tak jak mówię, teraz mamy uproszczone, mamy łamane, tak? Odkręcamy sobie tutaj. Tak naprawdę odkręciliśmy. Odkręcamy trzy śrubeczki tutaj dookoła od łapy i nam wychodzi. W przypadku, gdy jest to niełamane, wymieniamy poduszkę, no to najlepiej jest odkręcić od góry śrubę od poduszki i poduszkę razem z łapą wyjąć sobie na warsztat. Dobra, teraz odkręcimy tutaj, też mam popuszczoną w sumie tą jedną. Odkręcimy tę łapę. Ok, jedna. Tam gdzieś jest druga. O, tutaj. O. Cyk. Mamy drugą. Trzeba uważać, bo są różne długości śrub, ale raczej nie pomylicie sobie. Tam gdzie ta trzecia, tu jest ta trzecia. Trzecia jest tak schowana troszeczkę, ale bez odkręcania plastików troszeczkę nagiąć. Ok. No i dobra, udało się odkręcić tą trzecią śrubeczkę. Teraz po prostu cyk, łapa. Musimy te wężyki podciśnieniowe zdjąć. No i tu mamy tak drugą tą łapę, co kupiliśmy. Tu jest ta wyrwana. I teraz zanim przykręcimy łapę do sanek, do zawieszenia całego, musimy sobie wsadzić i przykręcić tutaj, może spróbuję pokazać. Weźmiemy sobie, zapniemy tu już tego wężyka. O, cyk. Okej, czekaj, bo tam nie widzę.
Nic, o. Pyk. Okej. Poczekaj, patrz, to możemy sobie wyjąć taki łącznik. Będzie nam wygodniej trafić teraz. O, i siedzi idealnie. Teraz zanim przykręcimy tą łapę, musimy wziąć, złapać nakrętkę. Tam od spodu, dlatego mówiłem, że lepiej to zrobić na warsztacie, ale mówię, może mi się uda tutaj, żeby od góry odkręcić ją i przykręcić, wsadzać już łapę z poduszką.
No i dobra, udało mi się jakoś przykręcić, powalczyłem trochę. Zakładamy tego wężyka sobie, jak przykręcimy i opuszczamy po prostu, nie? Mniej więcej staramy się, żeby na swoje miejsce siadło.
No, gdzieś tam już się sparło, ale jeszcze... Aha, na drugiej poduszce siadło. Dobra, jeszcze opuszczamy. Opuszczamy. A jeszcze taką możemy. To nie całkiem, bo nam będzie ciężko potem dziury sobie ucelować. Możemy sobie cyk jedną śrubkę. Naginamy ładnie. Ok. Mamy jedną załapaną. Załapiemy sobie jeszcze chociaż jedną, dwie, żeby były załapane. To wtedy nam już się idealnie ułoży łapa. Możemy opuszczać całkiem, skręcać. O, to będzie cała naprawa. W tą stronę czy w tamtą stronę? Nie wiem. O, hyc, druga siedzi. Kontrujemy sobie nakręteczką. Nakręteczką i możemy jeszcze, jak będzie już podejście w sumie, wziąć, załapać sobie trzecią. I wtedy mamy stuprocentową pewność, że wszystko założyliśmy ok, jak pasuje.
No i gdy mamy przyłapane wszystkie trzy, tak jak w moim przypadku jest idealnie, opuszczamy. Łapa siadła na swoje miejsce. Dociągamy z odpowiednią siłą. Ja tam do takich rzeczy nie używam klucza. Na wyczucie ręką musi być dobrze.
No i tyle.